Przyjdź, Panie Jezu! Tak woła Jan na wyspie Patmos w końcowych wersetach Apokalipsy. To ostatnia modlitwa zapisana w Piśmie Świętym i trudno, by zakończyła się inaczej. Szczere wołanie o chwalebny powrót Chrystusa. Żadna inna modlitwa w Biblii nie jest tak krótka, a jednocześnie tak intensywna i potężna. Podsumowuje ona wszystko, za czym tęskni chrześcijańskie serce. Podsumowuje pragnienie wszystkich, którzy podążają za Chrystusem na całym świecie, z każdego pokolenia, z każdego narodu. Ostatnie wezwanie Biblii oddaje tęsknotę milionów dzieci Bożych, oczekujących na wypełnienie się tej obietnicy. Dziś zastanowimy się nad tekstem opisującym przyszłą chwilę, scenę sądu po wspaniałym drugim przyjściu Pana. Fragment ten znajduje się w Ewangelii Mateusza dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy. Nie jest to przypowieść, lecz wyraźne objawienie tego, co nastąpi, gdy Syn Człowieczy powróci, aby sądzić żywych i umarłych. Tekst głosi: gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swojej chwale i wszyscy aniołowie z nim, wtedy zasiądzie na tronie swojej chwały i zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jedne od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po swojej prawicy, a kozły po swojej lewicy. Czytając te relacje, rozumiemy ogrom tego dnia. Wszystkie narody, wszystkie ludy staną przed nim. Niezależnie od statusu społecznego, bogactwa czy pozycji, wszyscy zostaną zgromadzeni przed Chrystusem. Władcy, królowie, możni, milionerzy, ale także zwykli ludzie. Wszyscy będą tam, bez wyjątku. To przypomina nam, że nikt nie jest poza zasięgiem sądu Bożego. Tym, co określi los każdego człowieka, nie będą wpływy, majątek czy ziemskie osiągnięcia, ale raczej jego relacja z Jezusem Chrystusem. Ci, którzy byli Mu wierni, będą po Jego prawicy, a ci, którzy Go odrzucili, po Jego lewicy. Obraz, jaki przedstawia Chrystus, jest jasny. Owce reprezentują tych, którzy poszli za Panem, kozły tych, którzy Go odrzucili. Nie ma miejsca na kompromis. Bóg zawsze dzielił ludzkość na dwie grupy. Chociaż my, ludzie, tworzymy niezliczone wyznania, tradycje i podziały, przed Bogiem istnieją tylko dwa możliwe stany – zbawieni lub potępieni. Ewangelia Mateusza dwudziesty piąty przedstawia to rozróżnienie jako owce i kozły. W pierwszym liście do Koryntian jeden osiemnaście Paweł opisuje to podobnie. Nauka o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną, lecz dla nas, którzy dostępujemy zbawienia, jest mocą Bożą.
Dlatego pozostaje centralne pytanie, w której grupie się znajdujemy? Czy żyjemy jako wierni uczniowie, czy odrzucamy Chrystusa? Odpowiedź zadecyduje o tym, gdzie staniemy przed Panem w tym dniu. Podczas tego sądu każdy człowiek otrzyma swój wieczny wyrok. Jezus powiedział, że będzie to bolesne rozstanie, zdolne podzielić rodziny, przyjaciół, a nawet całe społeczności. W Ewangelii Łukasza siedemnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć Pan mówi: tej nocy dwóch mężczyzn będzie na jednym łóżku. Jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie kobiety będą mleć razem. Jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Jezus powiedział w Ewangelii Łukasza siedemnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Tej nocy dwóch mężczyzn będzie na jednym łóżku. Jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie kobiety będą mleć razem. Jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Te słowa ujawniają głębokie rozstanie, które szokuje i skłania do refleksji. Wyobraźmy sobie parę leżącą w jednym łóżku, męża i żonę, żyjących obok siebie. Jedno zostanie zaprowadzone na sąd i wieczne potępienie, a drugie zostanie przyjęte do życia wiecznego z Chrystusem i Jego świętymi aniołami. Być może byli szczęśliwą parą, pozornie zjednoczoną wiarą, ale prawda zostanie objawiona dopiero tego dnia. Tylko jedno z nich prawdziwie zaufało dokończonemu dziełu Jezusa na krzyżu. Tylko jedno z nich prawdziwie uwierzyło w Jego zmartwychwstanie. Rozstanie będzie bolesne. Dwoje, których wszyscy postrzegali jako nierozłącznych, przed Chrystusem zostanie rozdzielonych na zawsze. I nie dotyczy to tylko małżeństwa. Dwóch współpracowników stojących obok siebie w biurze może mieć różne losy. Jeden będzie zaliczony do owiec, drugi do kóz. Dwóch przyjaciół, którzy chodzą do tego samego kościoła, śpiewają te same pieśni i zdają się podzielać tę samą wiarę, może zostać rozdzielonych na wieki. Prawda jest taka, że ostatecznie Bóg nie ocenia po pozorach, ale po sercu. Dziś jednak skierujmy wzrok ku owcom, tym, którzy należą do Pana, tym, którzy żyją w nieustannej pokucie, tym, którzy całkowicie polegają na łasce Chrystusa, tym, którzy z niecierpliwością oczekują ostatniej modlitwy Biblii. Przyjdź, Panie Jezu. Ewangelia Mateusza dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści cztery opowiada nam tę scenę. Owce postawi po swojej prawej stronie, a kozły po swojej lewej. Wtedy król powie tym po swojej prawej stronie: pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Co za niezwykłe słowa, cóż za cudowna obietnica. Ci, którzy należą do Chrystusa, usłyszą głos Króla wzywającego ich do wiecznego dziedzictwa.
Nie z własnych zasług, ale dzięki zaproszeniu Pana Jezusa. Nas, który już od stworzenia przygotował dla siebie królestwo. Tekst kontynuuje. Byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Sprawiedliwi zaskoczeni zapytają: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Cię? Albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Albo przybyszem, a przyjęliśmy Cię? Albo nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. To pokazuje nam, że każdy akt miłości, każdy gest współczucia dokonany w imię Chrystusa jest uznawany za służbę samemu Panu. On niczego nie zapomina. Hojne serce, wyciągnięta ręka, słowo pocieszenia, wszystko to liczy się przed Bogiem. A obietnica jest jasna. Ci, którzy wierzą w Chrystusa i żyją dla Niego, odziedziczą królestwo przygotowane od założenia świata. To dowód na to, jak cenni jesteśmy dla Pana. Od zarania dziejów planował On być z nami przez całą wieczność. Może nasi rodzice nie planowali dla nas, może nawet nas odrzucili, ale nasz Ojciec Niebieski nie stworzył nas przypadkiem. On nas pragnął, ukształtował i już zarezerwował dla nas miejsce w swoim wiecznym królestwie. Dopóki żyjemy na tej ziemi, pragnieniem Boga jest mieć z nami komunię. Pomyśl o tym, Stwórca całego wszechświata pragnie kroczyć obok nas. Chce dzielić z nami nasze radości i smutki, śmiać się z nami, ocierać nasze łzy i prowadzić nas przez każde wyzwanie. To tak wielka prawda, że nigdy nie powinniśmy o niej zapominać. Nie jesteśmy sami na tym świecie. Jesteśmy kochani, mamy cel i przeznaczenie przygotowane przez Boga o wiele wspanialsze niż cokolwiek, co możemy sobie wyobrazić. Odziedziczenie królestwa oznacza wieczne przebywanie z Bogiem, cieszenie się doskonałym pokojem, pełną komunią i wieczną harmonią, zarówno z Nim, jak i ze sobą nawzajem. W tym miejscu nie będzie bólu, cierpienia ani śmierci. Doświadczymy natomiast pełni radości i miłości, którą może zaoferować tylko Pan. To dziedzictwo nie jest czymś, co zdobywamy własnymi zasługami. To dar Boży, owoc nieskończonej miłości i miłosierdzia Boga.
Wystarczy, że przyjmiemy ten dar ze szczerą wiarą, zwracając się do Niego i pokładając ufność w Chrystusie. Ale przyjęcie tego daru to nie jednorazowa decyzja, to codzienny wybór, to stałe zobowiązanie do podążania śladami Jezusa i życia w sposób, który oddaje Mu cześć. Oznacza to porzucenie naszych egoistycznych pragnień i szukanie woli Bożej w każdym aspekcie życia. Polega ona na kochaniu bliźnich jak siebie samych, przebaczaniu tym, którzy nas skrzywdzili i służeniu innym w imię Chrystusa. Starając się wcielać te zasady w życie codzienne, znajdujemy pocieszenie w pewności, że Bóg kroczy z nami na każdym kroku. Nie tylko nas prowadzi, ale także przygotowuje nam miejsce w swoim wiecznym domu, pragnąc, abyśmy na zawsze stali się częścią Jego rodziny. To przesłanie musi być głęboko zakorzenione w naszych sercach. Jesteśmy głęboko umiłowani przez Boga i On pragnie spędzić z nami wieczność. Dlatego musimy żyć w sposób, który wychwala Jego imię, a jednocześnie podtrzymywać żywe oczekiwanie na wielki dzień, kiedy Król Królów powie do nas: chodźcie, błogosławieni Ojca mojego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Ta obietnica jest największym skarbem, jaki możemy otrzymać. Wieczne królestwo przygotowane przez samego Boga od początku wszechrzeczy. Nie ma wspanialszego przeznaczenia, nie ma pewniejszej nadziei. Niech zatem każdy krok naszego życia będzie kierowany tą prawdą. Król Królów przyjdzie, a jego głos rozlegnie się echem, wzywając tych, którzy do niego należą, do odziedziczenia wieczności. A ty, czy jesteś gotowy usłyszeć wezwanie Chrystusa? Jeśli to przesłanie przemówiło do twojego serca, napisz w komentarzu: wybieram bycie po prawicy Pana.